Starczy tego włoskiego spamu. Wracamy do Polski i wracamy do rowerowania. Kolejna trasa przed nami. Wystartowaliśmy z Rybnika, z nad jeziora Rybnickiego. Do zrobienia pętelka około 50 km. Przyznam szczerze, że tereny słabo mi znane, to znaczy jeździłem w okolicy, bardziej bliższe mi są Rudy. W zeszłym roku byliśmy tu też na spływie kajakowym, a dzisiaj no w zasadzie pętla teoretycznie wokół jeziora, aczkolwiek tak szeroko wokół. No i zobaczymy, co trasa przyniesie. Póki co za nami trochę ponad 10 km i trzeba przyznać, że jedzie się bardzo sympatycznie. W większości fajnymi szutrami, raczej płasko, bez jakichś utrudnień. Oby tak do końca.
Punktem startu, a zarazem też metą naszej wycieczki jest parking leśny przy ulicy Maksymiliana Bulla w Rybniku. Najpierw kierujemy się w stronę miejscowości Rudy, gdzie odbijamy w prawo i mijając miejsca o takich nazwach jak Wilcza, Kamień, Czerpak, Polana Kanetowiec czy Paruszowiec, wracamy do Rybnika.
No cóż, w dzisiejszym filmie nie będzie zbyt wiele gadania, no bo co też mogę powiedzieć? Za nami no już ponad 30 km, może nawet koło 35 i cały czas jedziemy sobie przyjemnie szuterkami, w minimalnym stopniu asfaltami. Bardzo fajne tereny, bardzo miła trasa. Zbliżamy się już powoli z powrotem do Rybnika. Tam będziemy musieli też trochę przejechać przez miasto i prawdopodobnie zjemy jakiś obiad. No ale to jeszcze parę kilometrów, paręnaście do celu. Póki co jest bardzo fajnie. Zupełnym przypadkiem trafiliśmy na Dni Rybnika, w związku z czym na rynku było bardzo tłoczno i głośno. Nie było okazji, żeby dograć końcówkę do tego filmu, a dzisiaj sobie na spokojnie kręcimy już po okolicznych około pszczyńskich lasach, także można podsumować wczorajszy wyjazd. Podsumować krótko w zasadzie. Bardzo fajne tereny, bardzo fajna trasa, kolejne gravelowe złoto, można by to tak określić. Ostatnio zachwycałem się Murckami, ale te lasy wokół Rybnika niczym nie odbiegają. Też bardzo urozmaicone, trochę szutrów, trochę leśnych ścieżek, trochę trudniejszych też, nie tak bardzo płasko, więc nie nudziliśmy się generalnie i byliśmy czteroosobową grupą. Wszyscy zgodnie stwierdzili, że zdecydowanie można tam wpadać częściej, żeby sobie pokręcić. Sam Rybnik, ja kompletnie przyznaję się, nie znam tego miejsca, natomiast na tyle, co Wczoraj udało nam się poznać, przejeżdżając przez jakiś tam kawałek. Zrobił bardzo fajne wrażenie. Wydaje się sympatycznym miasteczkiem. Także zdecydowanie kolejna gravelowa polecajka ode mnie. Link do trasy jakiegoś GPX-a postaram się wrzucić w opisie pod filmem. No i za chwilę kolejny weekend, długi tym razem. Boże Ciało się zbliża. Mamy jakiś plan, więc kolejny film też się pojawi. No ale co to będzie, to dowiecie się pewnie za tydzień, za tydzień może z hakiem. Także niezmiennie zachęcam do śledzenia kanału. A za dzisiaj dzięki wielkie. To film taki dużo obrazków, dużo muzyki, mało gadania, ale mogę się powtórzyć po prostu. Bardzo fajna trasa, więc chciałem ją pokazać. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia wkrótce.